Trenerze, w początkowej fazie meczu mieliście zdecydowaną przewagę, jednak później kilka niewykorzystanych okazji, szybka kontra Kotwicy, z rzutu rożnego zdobyli bramkę i coś się posypało w naszym zespole.
Znaczy uważam nie, że się posypało. Rzeczywiście pierwsze 30 minut było zdecydowanie dla nas. Mieliśmy dwie, trzy sytuacje, po których uważam bramka powinna być strzelona. Na pewno inaczej by się ten mecz ułożył. To, że się traci bramkę, nie oznacza, że coś się od razu sypie. No, straciliśmy jeszcze głupią bramkę później do szatni i to bardziej tak chłopaków podłamało. Ale druga połowa uważam, że była już też troszeczkę inna. Graliśmy z lekkim wiatrem, ze słońcem. No szkoda, szkoda tych niewykorzystanych sytuacji. No, jak się nie strzela tego, co powinno się strzelić, a dodatkowo traci się bramki, no to się mecz przegrywa.
Musicie popracować jeszcze nad skutecznością, bo sama gra była dzisiaj całkiem przyzwoita.
No nie ukrywam, że ten mankament, czyli słaba skuteczność, jest już od jakiegoś czasu. Próbujemy, trenujemy, strzelamy, ale wiadomo, sytuacja meczowa jest zupełnie czymś innym niż sytuacja na treningu i dlatego tak później to wychodzi.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa. Wykorzystaliście wszystko, co praktycznie mieliście do strzelenia w dzisiejszym meczu i wywoziście cenne 3 punkty ze Środy.
No, dziękuję, dziękuję. No tak, no mecz w naszym wykonaniu był dzisiaj zbyt dobry. Powiem, że nawet, że słabo bardzo zagraliśmy, ale cieszą 3 punkty na ciężkim terenie, gdyby nie było. Co jeszcze mogę powiedzieć? <laughs> Nasza drużyna zagrała bardzo słaby mecz. Powiem, że to zwycięstwo no, szczęśliwie i myślę, że trzeba w dużej mierze podziękować naszemu bramkarzowi, bo obronił bodajże 3 stuprocentowe sytuacje, dwie instynktownie, jedną naprawdę sam na sam w pierwszej połowie i myślę, że na całe zwycięstwo Mikołajowi trzeba zawdzięczyć dzisiaj. Chociaż te strzelone bramki po stałym fragmencie gry to nie były przypadkowe, bo jednak ćwiczyliśmy to przez tyle, ile się dało, czyli tam przez dwa tygodnie, bo zima jest w naszym kraju bardzo długa i nie było czasu na inne elementy, ale cieszy właśnie, że po stałym fragmencie gry, chociaż przez te 2 tygodnie, które ćwiczyliśmy, padła bramka. No i druga bramka ładna za pola karnego. Myślę, że cenne trzy punkty, ale do gry jeszcze mam dużo, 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 dużo żalu.
Dziękuję bardzo, gratuluję i powodzenia.
Dziękuję bardzo.